Witam ponownie. Więc ciąg dalszy taką sobie chodzi ładnie na wolnych obrotach, zaraz trochę spadnie, bo jest zimny. No nie ma jeździć, grad dzisiaj pada. Jest zimno na razie, nie ma co szaleć, dopiero koniec kwietnia. Wczoraj był zrobiony przegląd. Na rok ważny, wszystko. No jak mówiłem, po tydzień temu, po na rondzie była wyrwa dziura. Straciłem odważnik z lewej strony. To już sobie skleiłem od środka, pękło mi. Uderzyłem w krawężnik. I z dołu jakieś tam obszorowania, mało istotne. Tak on sobie chodzi ładnie na wolnych obrotach. Gaźnik jest ustawiony trochę przesterowany. Kolega mi przerobił, żeby nie chodził. Na starcie nie był taki szybki. Jego maksymalna prędkość sto piętnaście, na sto dwadzieścia nim jechałem, powiedzmy, po rozbujaniu się. Stuwa to jest tam bez problemu. Oj, tak on sobie będzie pykał. Lekko. Fajne jeszcze jest to, że pokazuje kontrolkę zabrudzenia oleju. To nie, że nie ma oleju, że brudny olej. Woda normalnie chłodzona jest cieczą. Wymieniałem właśnie węża w chłodnicy też tydzień temu, bo od chłodnicy się przetarł wąż, tam o jakiś plastik czy o coś. Także ogólnie, ogólnie jako ktoś, kto by chciał się nauczyć jeździć, czy tam coś w tym rodzaju, sobie tak do pracy, czy gdzieś na niedalekie odległości. Znaczy na, na niedalekie, no można jeździć nim kilometrów dużo, ale się mija z celem, tak? Nie jest wielka pojemność, trzeba uważać też nie, nie przekraczaniem prędkości powyżej stu na godzinę, gdyż może to no, powodować przegrzanie, tak? Bo on jednak jest chłodzony wodą, znaczy cieczą, ale to zawsze jest, to zawsze jest mała pojemność i skuter i ta dla niego prędkość non stop walić stówą sto dziesięć to jest dla niego trochę nie, niebezpieczne. Dzięki za oglądanie. Następne filmiki z jazdy będą, jak się zrobi trochę cieplej. Jest pięć stopni na dworzu, nie ma co wariować. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do oglądania moich subskrypcji. Dzięki, hej.